O kurwa, Firepower, dostaliśmy minigana na zawsze! Na zawsze! Ja pierdolę. Macie przejebane! O, ja... Super, na zawsze, czyli na najbliższe 3 sekundy. <laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MrM, a to jest kolejny odcinek trybu zombie do gry Call of Duty Black Ops Zombies. Jak mówiłem, z racji tego, że gramy w mobilną wersję, to ruszymy w plener. No i po raz pierwszy w historii tej serii nagrywam gameplay ze swojego pokoju. Jest pięknie. Dobra, <laughs> kochani, nowa gra oczywiście, nowa gra, nowa mapa. Nową mapą będzie Dead Ops Arcade, wersja telefoniczna, nazwijmy to. Zobaczymy. Dobra, zaczynamy. W sumie w to też nigdy nie gram. Mówię, z tej gry grałem tylko w Call of Duty, tylko w mapie Kino der Toten. No ale myślę, że akurat tutaj gra się nie będzie jakoś mocno różniła. O, tutaj mamy te dodatki. Mocno różni od tego, co widzieliśmy w poprzedniej, jakby, no, wersji tej mapy. W sumie tej mini mapy, ciężko to nazwać mapą. Strach tutaj gdzieś palec położyć nie tak, bo wtedy możemy niechcący uruchomić jakiś z tych dodatków. No cóż, ryzyko zawodowe, jak to się mawia. No i dobra, i lecimy. Zobaczymy, jak długo nam zajmie ta mapa. Mam nadzieję, że tutaj podczas tego gameplayu nie będziemy mieli już takich kwiatków jak podczas poprzedniego, że nagle nam skończy się miejsce w telefonie. Jest to dosyć prawdopodobne, ale miejmy nadzieję, że się nie wydarzy to. <clears throat> Dobra, lecimy kończyć pierwszą rundę i lecimy dalej. Tutaj są też te dodatki. Zobaczymy, czy takie same jak w oryginalnym Black Opsie. Kontroluję tutaj, jak stać przy tej kamerce, ponieważ no pierwszy raz chyba stoję na gameplayu. Tylko że muszę być też dosyć zgarbiony, żebym się mieścił, bo jakbym stanął ten wyprosto. Kurwa, ty, to nie jest najgorsze. Tylko czy mnie mikrofon łapie? Prawdopodobnie, no tutaj i tak nie będzie innego dźwięku, więc <coughs> może tak powiem, troszeczkę penis walking around me.
Ale dobra, jest całkiem git, jest całkiem git. W ogóle jakie zajebiste pajęczyny. Kurwa, bo się zamyślę. <laughs> Tak, no żartowałem przecież, oczywiście to jest mój pokój, więc ja doskonale znam tu każdą jedną pajęczynę. Każdego jednego pająka. Runda druga kompletna. Zajebiście. Runda druga jest kompletna, więc my jesteśmy Gdzie my musimy iść? Tutaj? Nie, tutaj, no już widzę teraz tą strzałkę. Kurwa, jaki beat. Będę musiał podłożyć dokładnie ten sam beat w tle, <laughs> żebyście wiedzieli, o co chodzi, bo przecież tutaj, no, z dźwiękiem z gry jest trochę różnie. Ryba, hop. Opie, co to jest? A to misiek! O kurwa, co ten zombie tak biegnie sztywno? Dobra, wysadzamy wszystko, co jest po drodze. I lecimy do kolejnych rund. Tutaj chyba rundy się nie wyświetlają nam. Więc trochę z pamięci trzeba będzie lecieć. W ogóle ta mapa jest jako jedyną mapą, którą trzeba było odblokować w tej grze, ale odblokowanie w tej grze polegało na zdobyciu 4 żetonów, a one były po prostu gdzieś w menu gry do znalezienia, więc to nie zajęło zbyt długo. Dobra, gdzie my mamy się udać? Tutaj już widzę strzałkę. Ta strzałka jest minimalna, najgorzej, że ona się pokrywa z przyciskiem nagrywania moim, więc no. No okej, zaraz lecimy w kolejne miejsce. O kurwa. Mamy Spasa. Spas mi nam w poprzednim odcinku trochę pomógł. Nie ma co. Swoją drogą ja myślę, że te miejsce, w którym ja jestem, jest idealnie dostosowane do wielu map właśnie z zombie. Też tutaj no, brakuje tylko, żebym zaraz usłyszał śmiech po prostu Samanty i nagle, no, ten fajny riff gitarowy. O kurwa, jaki... No one nie są największym zagrożeniem. Myślę, że w oryginalnym Black Opsie już bym dawno padł. Co nastraja mnie na myśl, że no, może nam się dużo tutaj udać zdziałać. No ale to jest chyba ta mapa, w której najmniejsza jest różnica pomiędzy oryginałem a grą tutaj.
Jak czasami coś takiego powiem, to się zastanawiam, czy ja powiedziałem dobrze składniowo zdanie takie, które istnieje na przykład. Bo to jest mój ulubiony... Kurwa, ten broń ma bardzo dziwny dźwięk. Ale też ma bardzo pojebany damage. Tak jest, widzowie, tak jest. Shake that booty, shake. Nie mamy. <laughs> Nie mamy już tego. A za to mamy kolejną beczkę. Twojej starej mamy tutaj nadmiar. Przepraszam. Jezu, skąd taka mowa nienawiści? Z YouTube'a. Z mojego pokoju. O kurwa! Patrz na ekran gry, Mateusz. Patrz na ekran gry, bo nigdy nie wiesz, kiedy wielka małpa przyjdzie i ci wpierdoli. Przyszła teraz. <laughs> Dobra, to jest jakaś runda szósta. Czyli pewnie układ rund, znaczy układ miejscówek, które tutaj mamy, jest taki sam, czyli że będziemy później mieli więzienie, później tę świątynię i w świątyni pewnie skończymy naszą rozgrywkę. Kurwa, się zakręciłem dookoła, bardzo nieintencjonalne to było. Dawaj ich. Runda szósta skończona. Pięknie, no znowu jest małpa. Gdzie jest strzałka? Na dole jest strzałka, tam gdzie jest małpa. O kurwa. Dobra, <laughs> tych kabumów mamy od chuja i ciut, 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 ciut. Nie, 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 proszę, nie, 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 nie. Dobra, udało się. No autentycznie kabumów mamy 9. 9. No kurwa. No, ta małpa była potrzebna. Bardzo potrzebna. Tu już machał za mną łapą. Ciekawy jestem, czy tutaj też co 100, czy tam te 200 tysięcy punktów dostajemy nowe żyćko, bo jeżeli tak, no to bardzo jestem pozytywnie nastawiony. Jakie te rundy są krótkie? One są o połowę krótsze chyba niż normalnie. Naprawdę, bardziej się skupić, no ja teraz prowadząc gameplay to trochę ciężko ze skupieniem. Bardziej się skupić i naprawdę, naprawdę można... Gdzie mam iść? Nie mam, widzę strzałkę. Dobra, widzę strzałkę. Naprawdę, bardziej się skupić na samej grze, a nie na gameplayu. Deszcz! O kurwa. Znaczy pewnie w oryginale też był deszcz, ale patrząc na to, że to jest wersja mobilna, to jednak mimo wszystko troszeczkę mnie to zadziwiło. Co my tu mamy? Mamy ten China Lake. A kliknijmy kabum. Dla ja i to kliknąłem, ale było bardzo warto.
Ta gra jest naprawdę mega łatwa. Runda ósma skończona. Kurwa, przecież ja na rundzie ósmej w oryginale małpa. Prison Break. <laughs> Ukryty odcinek. Ty no, ja przepraszam was najmocniej. Sergej, jest to tak łatwe. Już gdyby oryginał był taki łatwy, ja myślę, że jakbym się skupił, to bym bez problemu mógł dojść do jakiejś rundy 20 plus. Co w oryginalnym... No, co w oryginalnej wersji tej mapy nie byłoby takie łatwe. One wszystkie są jakieś spowolnione, ale mam wrażenie, że na Kino der Toten też tak było, tylko że na Kino der Toten niestety mieliśmy łatwiejszy tryb. Tak automatycznie wgrany. Słyszałem teraz muzykę. O, mamy żyćko! Perfekcyjnie. Dobra, runda dziewiąta skończona, lecimy dalej. Runda dziesiąta. Bonus room. O kurwa, gościu! Ja pierdolę. No, no, no. Skarbiec Kulczyka odkryty został. Zajebiście. Przyda mi się to wielce. Bardzo dużo tutaj mamy miśków. W oryginale wcale tak dużo nie było. Dostaliśmy żyćko kolejne. Oho. Więc kochani, jeżeli byście chcieli się spróbować na tej mapie, bo nie wiem, na przykład była ona dla was za ciężka w oryginale, zalecam wam pobrać wersję na telefon. Link w poprzednim odcinku w opisie. Bo tutaj ta mapa, no naprawdę można dojść chyba, myślę, nie byłoby takim dużym problemem dojść do rundy 40, bo ten tryb się składa właśnie z 40 rund, dla tych, co nie wiedzą. Gram w niego pierwszy raz na telefonie, więc może po prostu jestem jakoś zaślepiony tym, że o, coś nowego, no ale nie wydaje mi się. Dobra, dawaj. I runda 10 skończona, no i idzie nam naprawdę rewelacyjnie. Idzie nam rewelacyjnie, z każdej strony możemy gdzieś iść do dalszego pomieszczenia, użyjmy tego. Czołg, tak jest, kurwa, tutaj też to mają, zajebiście. No wszystko tutaj mają, na dobrą sprawę wszystko zostało przeniesione. Jeszcze weźmy to i no kurwa, gościu, popatrz, co my tu mamy. Ten tryb nie ma ustawienia poziomu trudności, tak, ta mapa nie ma ustawionego poziomu trudności, w przeciwieństwie do poprzednich, no bo na innych możemy ustawiać, ale tutaj ja mam wrażenie, że my kurwa gramy na jakimś very easy, bo to jest aż niemożliwe, nie tylko patrząc na to, że te zombie są jakieś wolniejsze, ale też, że my mamy tyle zrzutów dobrych.
No i koniec rundy 11. To może być... Nie, to nie będzie najkrótszy odcinek w tej serii, ale to będzie bardzo krótki odcinek, bo się nie spodziewałem. Bo się nie spodziewałem, że to będzie aż takie. Ja wiem, że mógłbym go przedłużyć, ale pamiętajmy, że mam ograniczenia pewne sprzętowe wynikające z tego, że na telefonie troszeczkę mniej możemy nagrać niż na komputerze. O, kto by się zdziwił. Szczególnie, że mój telefon nie należy do najnowszych. Tak. To nie jest pierwszej jakości <laughs> telefon. Dobra, Harrigan. Jeszcze nie miałem żadnego tego Wonder Weapons na żadnej z tych map do tej pory. Chodziło mi oczywiście o wersje mobilne. W sumie jestem ciekawy, jak taki Raygun się mógłby spisywać. O kurwa, wleciałem w pułapkę. Runda 12 się sama przeszła, to jest niesamowite. To jest wręcz niesamowite. I mamy tutaj... <laughs> Ja pierdolę. Wow, ja jestem mocno pod wrażeniem. Ty, na teleporterze się pojawiła pułapka, kurwa, no kto to przemyślał, kto to widział, kurwa. Ale proszę mi przez nią przejść. Creepy Crawlers. Czy one też będą łatwiejsze niż normalnie? Oby. Oby, bo normalnie ta mapa jest dosyć ciężka. Dobrze. Idźmy teraz tutaj, bo tu jest wieżyczka, tak jest. Wieżyczka spadła z nieba, tak samo jak szybkie buty, których nie ogarnąłem. Tu kolejna wieżyczka, zajebiście. My jesteśmy tak szybcy, że oni nie są w stanie po prostu nam nic zrobić. Klikam, kurwa. Przeszednięta runda. To jest niemożliwe. <laughs> Ukończona runda. To jest niemożliwe, jak to szybko i łatwo nam idzie. Nie wiem, gdzie te wieżyczki strzelają, chyba nie chcę wiedzieć. Bonus room kolejny. <laughs> Przepraszam, po prostu za bardzo się zająłem kolekcjonowaniem pieniążków, które są prawnie moje. Jeszcze trochę będziemy mieli drugie żyćko. Już mamy drugie żyćko. Dobra, gdzie teraz uciec? Tutaj. Rozpocznijmy kolejną rundę. Kolejna runda to jest bodajże 14. Uuu, Room of Fate. Choose an exit and seal your destiny. Chyba mieliśmy to w oryginale, co nie? Że musimy wybrać któryś z kamieni. Jeden nam daje towarzyszów, drugi nam daje bronię, inny nam daje żyćko, inny nam daje szybkie bieganie. Nie mam pojęcia, który to który. O kurwa, Firepower, dostaliśmy minigana na zawsze! Na zawsze! Ja pierdolę. Macie przejebane! O, ja... Super, na zawsze, czyli na najbliższe 3 sekundy. <laughs> No tak, zapomniałem, z kim ja jestem, z kim ja mam do czynienia.
Ale gdyby nie te pułapki, to ja bym kurwa tutaj chyba nie zdechł nawet. Raz małpa mnie załatwiła. No i tam rzeczywiście była sraka. Runda 14 skończona. Normalnie powinienem skończyć ten odcinek, bo jest runda, ale zrobimy jeszcze rundę 15. Tak dla beki. Albo chuj, zrobimy jeszcze rundę 16, bo one są bardzo krótkie. I na rundzie 16 się pożegnamy, bo to będzie już inaczej. Na rundzie 17 się pożegnamy, bo runda 17 to już będzie nowe miejsce, więc po prostu zdechniemy sobie jak przystało w nowej lokacji dla nas. Nie wiem, jak na kogo <laughs> przystało, ale tak było. Naprawdę. Ja się bałem, że tu będę musiał poświęcić troszeczkę więcej czasu, a dzisiaj, w dniu dzisiejszym czas jest... Pojebało was! Jest dla mnie bardzo istotny. 15 runda, koniec! Dobra, zajebiście. Tylko żeby teraz nie wpaść we własne gówno. Szczerze? Tę rundę, co teraz będzie, mógłbym przeżyć tylko kabumami i tym, i przyspieszeniem. Ja chyba... Koleżko! Ja chyba postaram się tak nawet zrobić. Po prostu, żeby przejść do następnej rundy. Zastanawiam się, z czego to Mamy helikopter! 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 No ja pierdolę, ja naprawdę się czuję, jakbym miał helikopter w głowie, bo nie jestem w stanie utrzymać równowagi ani psychicznej, ani fizycznej, ale jedno co wiem, to to, że mam rozpierdol wysyłany wam z nieba. Czemu zacząłem śpiewać? To jest bardzo dobre pytanie. Nie mam pojęcia. Ważne jest, że się nam zajebiście udaje. Helikopter w ogniu, widzowie. No i runda 16, koniec. Dzięki wielkie. Dobra, kochani. Teleporter, gdziekolwiek on kurwa jest. Wiem, że tam jest małpa, która mnie goni. Nowa lokacja i w nowej lokacji, że tak powiem, umrzemy. <laughs> Więc ja już chyba powoli będę się żegnał z wami. I kochani, dzięki wielkie. Tu byki latają! Kochani, dzięki wielkie. One nie są w stanie mnie zabić. Dobra, kochani, dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku gry Call of Duty Black Ops Zombies Mobile. Zobaczmy jeszcze tylko końcówkę. Tutaj nawet ja nie mam dźwięków. Me back. I chuj wie co tam dalej. My treasure. Bye bye. No to bye bye. Dzięki, trzymajcie się i cześć.